Opanowałem jedną broń, czemu by nie drugą?
Arogancja będzie twoją zgubą.
Nie służymy nikomu. W takim razie te też sobie wezmę. I odda broń Darkinów, albo umrze. Potrzebuję twojej mocy, kapłanko. Odsuń się, dziecko. Ta broń należy do mnie. Sądzisz, że jesteś dość silna, aby dzierżyć broń Darkinów, dziewko? Daj mi tę broń.
Odbierz to, co ci się należy.
Nie ma drugiego takiego jak ja. Daj mi broń Darkinów, albo ulegnij cieniom. Odsuń się, bracie. Nie ruszaj się. Ciii. Cicho. Tchórze się ukrywają.
Ale nie uciekną.
Służ mi rast.
Nigdy. Zabij.
Tak. Jakże nierozsądnie. Na rzeź.
Żar.
Dowiedziesz swojej wartości?
Pewnie nie.
Ja zawiodłem cię, Zedzie. Jestem wolny. Cień nigdy w pełni nie znika.
Czyha w każdym sercu. Uwolnij mnie, a sięgniemy po naszą zemstę.
Toń w cieniu! Nie ulegnę!
Gniew! Pozwól mu działać!
Słabi obawiają się cienia.
Kieruje nimi strach. Zagłada jest coraz bliżej.
Tak, twoja. Ty jesteś narzędziem, ja jestem bronią.
Kłamstwa, którymi karmisz umysł.
Dziecka już nie ma, został zabójca. Będą bać się mojego imienia.
I płaszczyć się na dźwięk mojego.
Śmierć i cień przychodzą po każdego.
Po niektórych prędzej. Czy to oczekiwanie jest moją ulubioną częścią? Nie, wolę zabijać.
Szybka dłoń zadaje gładką śmierć.
Gładka śmierć jest nużąca. Zaraz zardzewieje.
Widzisz, Darkinie? Pokaz prawdziwej mocy.
Imponujące. Triumf buduje się na fundamentach śmierci.